Gdzie ja właśnie jestem? Jedyne co wiem to, że musimy odnaleźć sobie jakiś zaginiony pilot i jesteśmy Bobem, który wygląda jak typowy nubek, no ale słuchajcie, przejdźmy sobie do pokoju obok, bo musimy znaleźć sobie właśnie pilot, który gdzieś tam zaginął, a wy w tym momencie zostawcie koniecznie łapkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem. Tu jest jakaś szafeczka, jest jakieś łóżko, ale w tym pokoju niestety niczego za bardzo nie widzę. I tu się da chyba na dół skoczyć, jest jakaś karteczka, w której musimy sobie naprawić podłogę. A, czyli to jest zniszczona podłoga, ale wskoczyć tam na dół sobie nie możemy. To przejdźmy sobie może do jakiegoś pokoju obok, tu jest łazienka, ale w tej łazience też niestety nic nie widzę. Mamy jeszcze jakieś kolejne schody, okej, dobra. Tutaj jest już dużo więcej pokoi. Co to jest? Jakiś wielki szczurek. Mamy dać mu ser albo coś innego. No dobra, zaraz sobie myślę, że coś takiego znajdziemy. Tu jest jakaś roślinka, ale też nic niestety sobie w tej łazience nie znajdę. Mamy teraz jakiś pokój gamera. Dobra, jakiś pokój gamera. Wow, ej, tu jest jakiś Billy, który gra sobie giereczkę. Billy, czemu ty grasz w gierkę? Chcesz mi powiedzieć, gdzie znajdę sobie coś ciekawego? Jest nawet tutaj jakaś wróżka albo jakiś... Ok, gdzie? Co to jest? Mam znaleźć jego smoka. Nie wiem, gdzie jest ten smok, ale go poszukamy. Jeśli go znajdę, to na pewno ci go przyniosę. Mamy przejście do piwnicy. Właśnie wszedłem na piętro i z piętra mamy wejście do piwnicy. To jest całkiem ciekawe. I mamy tutaj deski, których też niestety nie mam jak zniszczyć. Ej, tu się zbagowałem chyba troszeczkę. Już udało mi się wyjść i znalazłem sobie kolejny pokój. Tu jest jakaś książka, ona się troszkę rusza. Nie wiem, co my tutaj mamy napisane, na pewno nie będę tego wszystkiego czytać, ale dalej mam jakiś papier, tu jest łóżko. Nie wiem, czemu jest oparte o ścianę. I kubeczek. Mogę użyć tego kubeczka do wycieku z kuchni. Ej, w kuchni nas jeszcze nie było. Dobra, kuchnia musi być chyba gdzieś na dole, bo tam był też jeden pokój, do którego nie wchodziłem i to jest chyba tak dokładnie, no okej, nie w tym miejscu, tutaj. Dobra, i możemy sobie teraz to zniszczyć. Aha, czyli udało nam się zebrać wodę. Przypuszczam, że wcześniej mogliśmy po prostu tutaj przejść. I mamy... Jest ser, dobra, ser będzie dla szczurka. Mamy wodę jeszcze jakąś, są tu jeszcze jakieś szafeczki. Jest pizza nawet. Ej, mogę sobie ją wziąć? Pizzy już nie możemy wziąć. Aha, czyli temu szczurkowi chodziło o to, że mamy dać mu serek albo pewnie pizzę. Więc szybko sobie teraz do niego idziemy, trzymaj. Okej, możesz sobie... Tak, zniknął. Okej, czyli nasz serek zadziałał i jesteśmy teraz tutaj w jakiejś garderobie chyba, coś takiego, nie wiem, leżą tu jakieś ubrania na ziemi. Mamy złoty kluczyk i mamy... Mogę tą miotłę podnieść? Nie, myślałem, że mogę. To jest w ogóle jakiś święty Mikołaj na półce, nie wiem, co on tutaj robi, tylko jest bez brody w ogóle, co jest dosyć dziwne. I widzę smoka, patrzcie, bo tutaj... Go tu chyba wcześniej nie było, był sobie za toaletą, więc mamy teraz bardzo dużo nowych rzeczy. Możemy sobie smoka oddać i dostaliśmy po prostu jakieś osiągnięcie, więc no, za dużo nam to nie pomogło. Co ty w ogóle, Billy, chciał? Gdzie jest pilot? No właśnie, to jest przecież nasze zadanie, musimy sobie ten pilot gdzieś odnaleźć, a jak na razie to ja go kompletnie nigdzie nie widzę. Ale co my jeszcze znaleźliśmy? Chodzę po całym tym domu, już naprawdę kompletnie nie wiem, co mam zrobić, a zapomniałem o tym, że przecież mamy klucz do drzwi, co nie? Możemy sobie chyba teraz... Tak, oczywiście, możemy sobie te drzwi otworzyć. Mamy tutaj na dole rybkę. Cześć, rybko. O, masz wodę. Dobra, daj mi wodę, czyli mamy zdobyte kolejne osiągnięcie i w dodatku zdobędziemy sobie teraz siekierę, która już wiem, do czego będzie mi potrzebna. Przy okazji odkryłem sobie dużo innych ciekawych rzeczy, tak jak na przykład kliknij na telewizor, ale nie wiem, co z tym chodzi, bo to jest chyba jakieś inne zakończenie z tego, co się dowiedziałem. No i przy okazji wylałem na Billy'ego tutaj wodę i nam zniknął niestety. Nie wiem, co się z nim stało, wejdźmy sobie teraz do piwnicy, musimy zniszczyć sobie te deseczki, tak właśnie jak teraz widzicie, i zjedziemy sobie jeszcze niżej. I chyba udało nam się właśnie znaleźć nasz pilot. Ej, co to jest teraz za ręka? Ej, ktoś nam go zabiera, co to ma być? Dlatego w tym momencie przejdziemy sobie na Chapter numer 2, żeby dowiedzieć się, co się stało z naszym zaginionym pilotem. Znajdź mnie, znaczy znajdź to, coś tam, find it, wiecie, o co chodzi. Teraz tak, musimy chyba sobie wejść do tej dziury i jeszcze powiem wam, że na samym końcu odcinka sprawdzimy sobie sekretne zakończenie, co to jest? Ej, ucieka, dobra, gonimy go szybko. Patrzcie, co tutaj biegnie, on jest, ej, mega straszny w ogóle, nie wiem, czemu ja go gonię, to chyba nie jest dobry pomysł, ale musimy to zrobić. Gdzie my teraz jesteśmy? W jakiejś opuszczonej jaskini, mamy tutaj zamknięte, to mogę sobie coś podnieść? Niestety chyba nic sobie nie podniesiemy. Tu jest też jakieś przejście, ale mojej siekiery już niestety nie mamy, więc przejdźmy sobie gdzieś tutaj na bok. Mamy kluczyk, dobra, kluczyk na pewno nam się bardzo przyda, co się teraz dzieje? Spadliśmy sobie gdzieś troszeczkę niżej, kilka pięter. I co mi tutaj właśnie wyskoczyło? Chciałem sobie... O, wow, ej, on mi uderzył jeszcze w dodatku. Dobra, to musimy sobie znaleźć jakieś inne przejście, ale tu w ogóle innego przejścia nie ma. Albo w lewą stronę. Okej, udało mi się gdzieś wejść, mamy tu jakąś pochodnię. Musimy sobie skraftować kilof chyba, tak? Patrzcie, mamy jakiś crafting, kilofek dostaliśmy. Dobra, mamy kilof, tylko mógłbym go sobie jakoś podnieść? Mamy go w ręce, dobra, bardzo fajnie. Teraz się, o, zniszczymy sobie go, żeby już nam nie przeszkadzał tutaj w niczym. Jeszcze drugi się pojawi, będzie jeszcze jeden oczywiście, żeby one mnie przypadkiem tutaj nie zniszczyły, bo są jakieś kreciki podziemne. Ła, i one są wszędzie dosłownie, zostawcie mnie. Ej, mam mega malutko HP. Co to jest za królik jakiś mega straszny? Okej, nie podchodzimy sobie do niego. Musimy sobie teraz znaleźć niebieski, czerwony i żółty kluczyk. Nie wiem, jak to zrobimy. Kliknąłem cię, mogę? O, okej, to żółtego już nie musimy sobie znajdywać, bo już go chyba mieliśmy. Niszczymy sobie deseczkę i mamy teraz jakieś kolejne przejście. Mam nadzieję, że nic już nam tutaj nigdzie nie wyskoczy. No, albo wyskoczyło znowu. I tutaj też jest nam potrzebny niebieski kluczyk. Mamy sobie w ogóle pójść stąd. Nie wiem, czy on nam mówi, że mamy stąd iść. Deseczkę sobie to jeszcze zniszczymy. Przejdźmy sobie obok tego. To są kolce w ogóle chyba jakieś. Nie chciałbym na nie wchodzić, bo pewnie zginiemy. I mamy czerwony kluczyk zdobyty. Ej, nie dobra, te kolce się dopiero teraz odpaliły, więc mogliśmy sobie to wcześniej przejść. Ale na szczęście nie było to takie trudne, jak myślałem. Tego sobie nie otworzymy. Może to jest też coś sekretnego, więc później postaram się tutaj wrócić, jeżeli zdobędziemy sobie już niebieski klucz. Ale na razie wróćmy sobie na sam początek, bo mamy niebieski, tak? Dobra, on sobie... Nie, czerwony mamy, co ja w ogóle gadam, już normalnie mi się mylą te klucze. Za dużo tego wszystkiego się tutaj dzieje. Uuu, trzeba tak przejść, żeby przypadkiem sobie nie spaść. Pójdźmy sobie może tą drogą, nie wiem czemu, ale wydaje mi się, że jest troszkę bezpieczniejsza. Okej, dobra. To chyba był mega dobry wybór, że poszliśmy sobie właśnie tą drogą. Teraz tutaj po tej deseczce, żeby nic nam już nie spadło. I co my tutaj dalej mamy? Fioletowy kluczyk jeszcze raz. Yo, siemka fioletowy, witam cię. Mogę tu wskoczyć jakoś? Mogę, okej, tylko musimy sobie tą drabinkę tutaj zniszczyć. Tu jest jakieś przejście nad kulcami, cyk, przejdziemy sobie boczkiem. No, no super mi poszło. Może teraz mi się chociaż uda. Ej, tu jest w ogóle inne przejście. Nie wiem, co tutaj się dzieje. To jest oszustwo, okej, ale udało mi się zdobyć. Mamy teraz jakieś przejście dalej. Ej, ja powinien się cofnąć chyba. Dobra, najpierw się cofniemy, bo ja powinienem otworzyć sobie teraz to niebieskie przejście, a tam dalej. No dobra, sprawdzimy sobie, co tam jest. No to chyba jednak był dobry pomysł, że poszliśmy sobie kawałeczek dalej, bo tego niebieskiego klucza nie udało mi się zebrać w końcu. Dobra, teraz go zebraliśmy. Teraz już na 100%. Ej, bo kolce tutaj jeszcze jakieś są. Zostawcie mnie! Wreszcie mi się udało stamtąd wydostać i skoro już mamy niebieski klucz, to najpierw otworzymy sobie to przejście, bo jestem bardzo ciekawy, co my możemy tutaj znaleźć. Ej, to jest chyba jakiś sekretny pokój. Nie wiem.
Ej, to jest flamingo. Cześć flamingo, witam cię. Czemu potrzebujesz pomocy? Co się stało właśnie? To jest bardzo dobre pytanie, o to samo chciałem zapytać. Nie wiem, czemu tu leżą wszędzie jakieś ubrania. Potrzebuję moją czapkę. Ej, on zgubił swoją czapkę i my musimy znaleźć czapkę teraz twoją. Haha, no. Ej, możemy powiedzieć, że nie znajdziemy jego czapki, sobie stąd pójść na przykład. No dobra, to jest w ogóle coś pobocznego, więc tego robić nie będziemy. My musimy przejść tą grę do samego końca, to jest na razie najważniejsze. Więc otwieramy sobie kolejne niebieskie przejście i mamy teraz przejście do jakiejś dalszej części tej całej kopalni. Czy ja znalazłem czapkę? Nie, to jest crafting. Już myślałem, że może jego czapkę przypadkiem znalazłem. Pizzy nie mogę sobie podnieść. To jeszcze muszę tutaj znaleźć. Tu jest jakiś diamencik, tu jest w ogóle jakiś żółty kaktus. Kliknąłem sobie jeszcze na ścianę i znowu mi się coś tutaj pojawiło. Zielonego klucza raczej nie mamy, chyba. Podejdę sobie tego sprawdzę. No nie mamy niestety zielonego klucza. Drugiej części naszego craftingu nigdzie nie mogę znaleźć, więc może powinniśmy wejść sobie tutaj do góry i gdzieś raczej to tutaj znajdziemy. Ej, tutaj chyba nie możemy dalej przejść. Co tu się stało? To jest zniszczone w ogóle wszystko. Może jakąś ściankę, coś mogę sobie podnieść. Nie wiem, tak ogólnie klikam naprawdę wszystko, co się da, ale widziałem, że jeszcze jedno przejście mamy z tej strony, tylko że jest tutaj strasznie ciemno. Czy my właśnie wróciliśmy na sam początek? Nawet nie wiem, czy po tych schodach da się wejść. Czemu tu jest ten szczurek? Co ja tutaj robię? Nie wiem, co ja tutaj robię, ale wróciliśmy sobie dosłownie do samego początku. Tu jest jeszcze jakiś obraz, też z nim nic nie zrobię. Może tutaj gdzieś powinniśmy znaleźć sobie tą drugą część. To chyba raczej w ogóle nie był dobry pomysł, że ja tutaj przyszedłem. Od samego początku miałem po prostu otworzyć te drzwi. Nie wierzę w to. Nie wiem w ogóle, czemu ja tego wcześniej nie zrobiłem. I mamy znowu bardzo dużo przejść, więc... A, to są kolce. Czyli nasze jedyne przejście jest dokładnie tutaj. Wow, ej, są tutaj takie ładne niebieskie płomienie, ale one nam przeszkadzają. Jeszcze podpalają w dodatku. I mamy jakiś chyba malutki labiryncik. Ej, tu jest coś tajnego. Mogę to kliknąć? Ej, kliknąłem to, to też, to też. I co się teraz stanie? Nie wiem, wyczyściłem sobie wszystkie kamienie i dostaliśmy tylko osiągnięcie. No kurde, myślałem, że znowu nam się pojawi coś fajnego. A, musimy zgasić sobie wszystkie ognie teraz. What? Ej, ile tu jest tajnych... A, to w ogóle chyba to tajne przejście nam się otworzyło. Mamy jeszcze kluczyk dodatkowo, więc fajnie, że udało nam się go znaleźć. Cześć, kaczuszko, kim ty jesteś? Miał. Aha, to jest w porządku. Kaczka, która miał, czy robi mu i warczy, więc nie wiem, pójdźmy sobie stąd. To nie w porządku. Teraz dalej tak, mam jeszcze tutaj jeden ogień. Tu mam w ogóle jakąś ramkę. I ostatni ogień jest dokładnie w tym miejscu. I czy teraz to przejście nam się otworzyło? Tak, chyba tak. Ja sobie jeszcze tak chodzę, klikam na wszystko. Widziałem, że z tą czaszką da się pogadać. Nie wiem, co ona od nas chce. A, Squid Game. No okej, fajnie. W Squid Game już kiedyś graliśmy, teraz sobie damy spokój i musimy sobie przeciągnąć tą dźwignię. Nie wiem, co się teraz stworzyło, ale pewnie jakieś kolejne przejście. I jeszcze pamiętajcie, że w dodatku zdobyliśmy sobie chyba jakiś tajny kluczyk. Nie wiem, do czego ten tajny kluczyk będzie nam potrzebny. Co to jest teraz? A, udało nam się to otworzyć. Dalej mamy ogień. Czapkę jaką. Ej, to jest czapka flamingo! Nie wiem, czy ja się teraz chcę do niego wracać na sam początek. A nie, czy to w ogóle nie było w innym poziomie czasami? Ja już nawet nie wiem, ale chyba to była czapka flamingo. Mamy kolejną dźwignię, więc... I tu są te tajne drzwi? Nie, to niestety nie są te drzwi. Brązowego klucza nie mamy. Ale właśnie przeszliśmy sobie już do ostatniego wejścia. Co tu jest? Ej, on jest troszkę Straszny, ale nic tam nie zrobisz na szczęście. Ej, to są numerki wszędzie. Piątka to, aha, dobra, musimy sobie z tego ułożyć kodzik, czyli tak, zielony to jest 3, 5, gdzie jest ten diamencik? Dwójka to jest ostatnie. To wiecie co? Ja sobie szybko ten kodzik rozwiążę. Mamy kolejny klucz, to kluczowa forma, fajnie, że udało nam się znaleźć dwa klucze, ale jeszcze żadnego przejścia. 7, 3, 5, 7, 2. Mam nadzieję, że to zadziała, tak? Akceptujemy to. Jest, dobra, za pierwszym razem mi się udało. To na szczęście nie było takie trudne. Mamy teraz kolejny brązowy klucz. Trzeci klucz już udało mi się znaleźć, więc jest tego naprawdę całkiem sporo. No ale tych drzwi sobie niestety nie otworzymy. A co się stanie, jak przeciągnę sobie tą dźwignię? A, musimy się teraz wrócić. Ale chociaż otworzymy sobie może... Tak, mamy tajne przejście otworzone. Strzałka pokazuje nam, żeby wracać, ale my nigdzie nie mamy zamiaru wracać. Ej, jest coraz naprawdę... Te miejsca są coraz ciekawsze. Czy to jest jakieś przejście do podziemi? Ja się boję, że my zakończymy tą gierkę w troszkę inny sposób. Co jest? Tu na ziemi możemy coś znaleźć teraz? Nie, to jest jakiś ogromny labirynt chyba. I mamy kartę z numerkiem 4. Nie wiem, do czego ta karta będzie nam potrzebna. Tu jest drabina chyba jeszcze do góry, czy mi się wydaje tylko? Jest do góry jeszcze drabina. Ej, za dużo tych przejść tutaj jest. Ja się naprawdę gubię po... A, bo to chyba jest w ogóle jakiś labirynt taki naokoło wszystkiego. Uuu, ej, dobra, żebyście nie spadli. Jest nawet karta UNO. Mogę cię podnieść? No, okej. No to fajnie, że mi odpowiedziałeś. Dosłownie na moje pytanie mi odpowiedział. To jest wyjście. 3 razy wybrałem złą drogę, ale wreszcie udało mi się tutaj dojść. Patrzcie, jeden, drugi, trzeci raz spadłem i mamy kolejny klucz. Nie wiem już tym razem do czego. Mamy tych kluczy naprawdę bardzo dużo, ale skoro już je mamy, to przejdziemy sobie w, no, wszystko. Wydaje mi się, że ten klucz, który przed chwilą znalazłem, może być do tego miejsca. Tak, to jest dokładnie tutaj. Co tu teraz pika? Mogę sobie to podnieść? Też nie wiem za bardzo, co mi to dało. Podniosłem tłumacza. Okej, zobaczymy, co mi ten tłumacz zaraz powie. Poza tym nic innego tutaj niestety nie widzę, ale fajnie, że udało mi się znaleźć coś kolejnego. A tu jest przejście jeszcze jakieś. Nawet kilka przejść, więc szybciutko sobie przechodzimy na kolejną stronę. Co to jest teraz za teleport? Ja już naprawdę nie wiem, co się tutaj dzieje, ale ta gierka jest ogromna. Ta mapa w ogóle jest wielka strasznie. Musimy znaleźć poprawny żółty kryształek. No czyli tak, klikamy sobie wszystkie. Okej, chyba wreszcie udało mi się go znaleźć, bo tutaj ze ściany sobie jakiegoś wziąłem, ale może to jest ten? No chyba udało mi się go znaleźć, bo właśnie odpaliłem sobie jakiś portal, więc no dobra, wejdźmy sobie do środka i ja już naprawdę nie wiem, co się w tym momencie dzieje. Naprawdę nie mam pojęcia. Mamy tutaj klucz? Nie, takiego klucza nie mamy. Tu możemy sobie wejść <laughs> gdzieś do góry teraz. Mamy jakiś pomnik z pilotem. No właśnie, ja już w ogóle zapomniałem, że my szukamy przecież cały czas pilot. Cześć, możemy się z nim przywitać. Tak sobie patrzę, czy przypadkiem... A, jest tu Among Us w ogóle. Jestem Bob, tak. No przecież mam tu napisane na koszulce, nie widać? Z tym ostatnim zdaniem to już sam naprawdę nie mam pojęcia, o co chodzi, ale nic w ogóle nie mogę sobie tutaj znaleźć, więc nie wiem do końca, co mamy zrobić. Nic więcej już nie udało mi się niestety znaleźć, dlatego wracamy na sam początek i wróćmy sobie do naszego prawidłowego zakończenia. Troszkę kluczy mi jeszcze zostało, tu jest znowu ten potwór, dobra, gonimy go, mam nadzieję, że wreszcie oddasz mi mój pilot. No fajnie, i spadliśmy sobie znowu gdzieś na dół. To są te szczurki, które jeszcze się atakowały, co ty teraz ode mnie chcesz? Dobra, mi nic nie będzie, przejdźmy sobie teraz tutaj do przodu. I co my tutaj mamy? To możemy wziąć sobie, a, do siebie, żeby sobie jakoś tam przeskoczyć. I jak ja mam teraz przejść na drugą stronę? Czekajcie, to muszę sobie kliknąć, okej. To nie było w sumie takie trudne. Teraz to wszystko musimy sobie tutaj poprzestawiać.
No dobra, to będzie też proste, trzy kliknięcia. Tutaj widzę jeszcze jakieś przejście z prawej strony, więc skoro to przejście widzę, to musimy sobie to chyba sprawdzić. I mamy znowu coś ukrytego. To mogło coś... A, kolejny klucz sobie znaleźliśmy. Nie mam pojęcia, do czego już ten klucz... O, to możemy sobie otworzyć w ogóle. Dobra, fajnie. Kolejne przejście teraz. Nie, no nie mówcie, że ja muszę taką zagadkę rozwiązywać. Tych zagadek jest naprawdę za dużo. Wiecie co? A, tego się nie da w ogóle zniszczyć. Chciałem już powiedzieć, że może przypadkiem udało mi się znaleźć ten fioletowy klucz, który był nam potrzebny do otworzenia tego przejścia przed chwilą. Wiecie, o co chodzi, nie? Tych przejść jest tutaj dużo, ale mam nadzieję, że jeszcze się łapiecie w tym wszystkim. Ale niestety musimy sobie stąd wrócić, bo jest tam potrzebny jakiś lepszy kilof, którego my nie mamy. Co to teraz? A, razi prądem. No udało mi się już przez to przejść, ale co mamy zrobić teraz? A, przejść sobie jakoś przez te lasery, tak żeby żadnym nie dostać. Dobra, mam bardzo malutko HP, ale mam nadzieję, że powoli sobie jakoś przez to przejdę. Na szczęście mi się jakoś udało i teraz mamy... <laughs> Co tutaj się teraz dzieje? Dobra, kliknijmy sobie to, to i to i możemy to kliknąć? Możemy chyba. Udało mi się otworzyć to przejście. To nie było aż takie trudne. Dalej mamy wejście. Tu jest diament. Do czego jest nam diament jakiś potrzebny? Do wentylacji mamy sobie jakieś przejście teraz, to przejdźmy sobie. O, udało nam się zdobyć ten diament. Toalety jeszcze z hajsem, z kasą, nie wiem. I tu jest w ogóle ile tu jest pieniędzy wszędzie. Jakiś alarm się odpalił. Dobra, musimy sobie stąd uciec. Nie wiem, przez te wenty na przykład mogę ich zniszczyć? Nie mogę ich zniszczyć. Właśnie chyba oddałem mu ten diament, otworzyłem tą skrzynkę i dostałem osiągnięcie. I poza tym to się w sumie nic nie stało. Więc no wróciłem się na sam początek, żeby tylko to dostać. A teraz możemy przejść sobie dalej do tego miejsca i zobaczymy, co kryje się na samym końcu. Cześć, szczurku, witam cię ponownie. Ja już nawet mi się tutaj nie chce siedzieć. Pójdźmy sobie do kolejnego miejsca i mamy tutaj, tu jest jakaś winda, tu jest jakaś dźwignia. A, to możemy sobie otworzyć, bardzo fajnie. Tu jest deska, po której... O, da się przejść, nie wiem skąd mam deskę, ale mamy deskę, więc możemy sobie przejść znowu po czymś tajnym. Tu jest kolejna część tej kartki, ale tą kartkę już widzieliśmy w chapterze numer 1. I możemy się teraz wrócić tutaj. Ej, wiecie co? Ogólnie mi się wydaje, że może nam się złożył teraz ten nasz super kilof, taki lepszy troszkę, żeby sobie zniszczyć tamtą ścianę, którą wcześniej widzieliście, taką fioletową. Jednak nie mamy lepszego kilofu, ale mamy do wyboru zielony lub różowy klucz. Nie wiem, który będzie nam bardziej potrzebny, ale wezmę sobie ten fioletowy, a ten sobie tutaj już niestety zostanie. Ponownie wróciłem na sam początek gry. Nie ma teraz tutaj tego szczura, nie wiem czemu. Udało mi się znaleźć ser, ale mu go nie dałem. Mam jakąś miskę z pizzą, z serem i zrobimy sobie chyba taką jakąś zupę serowo-pizzową, więc bardzo fajnie. Nie wiem, komu to teraz damy. Otwieramy sobie jeszcze szafeczki, ale tutaj już nic ciekawego sobie nie znajdziemy i sprawdzam sobie wszystkie drzwi po kolei i czy przypadkiem czegoś nie pominąłem. I poza tym chciałem jeszcze pójść do Flamingo, oddać mojego czapkę, tylko nie pamiętam, gdzie on był. Dobra, Flamingo, trzymaj swoją czapeczkę, podziękował mi, bardzo fajnie. Po drodze nic więcej nie znalazłem, tylko tyle, co dałem mu tą czapeczkę, więc idziemy sobie dalej. No i w taki oto sposób ponownie wracamy sobie do tego miejsca. Dam jeszcze jakiś tam nadajnik, znaczy ten tłumacz do kaczki już normalnie gada na szczęście. Wejdźmy sobie do środka i co się teraz stanie? Czy chcemy wejść? Tak, chcemy. Ja już byłem naprawdę wszędzie i mam nadzieję, że może wreszcie stąd wyjdziemy. No i tutaj jest ten potwór straszny i wszędzie jest TNT. Dobra, oddaj mi mój pilot i będzie naprawdę wszystko w porządku. Właśnie, co ty w ogóle robisz? Czemu to TNT odpala?
Ej, wszystko chyba wybuchło! No i właśnie w taki oto sposób udało nam się przejść tą grę do samego końca. Nie wiem, ile secretów ja wam pokazałem, ale myślę, że na pewno dobre 90%. Jeszcze jeden macie tutaj gdzieś za telewizorem. Znaczy, jak sobie kawałek gierki przejdziecie, to wiem, że jak klikniecie sobie na tą szafkę, to potem porobicie sobie troszkę rzeczy po tym domku i zobaczycie sobie bardzo fajny secret. Więc to już musicie przejść sami, bo ja mam naprawdę dość. Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, przechodziłem całą tą grę bardzo długo, ale myślę, że było warto i że odcinek się podobał. Narka wszystkim!